Siemaneczko, w kolejnym odcinku Career College Football dwadzieścia sześć na moim kanale. Drugi sezon, zmieniłem uczelnię, wybrałem e, Ball State Cardinals. No i aktualnie jestem rozgrywający numer jeden, bez żadnych walki o bycie nim, więc od początku sezonu na ten moment będziemy pierwszym rozgrywającym na uczelni po fatalnym sezonie w Buffalo. Przyszedł czas na drugi sezon, no i wybranie uczelni, w której będziemy grać. Nasza szkoła jest bardzo słaba, no niestety tak bywa, ale mamy mecz w, w tygodniu dwunastym, gramy przeciwko Buffalo, więc będzie możliwość rewanżu. Gramy z Iowa, Iowa, no i widać, że oni są o wiele lepszą drużyną od, od nas, <clears throat> ale w debiucie, jak zobaczycie, będzie skrót z debiutu, zaliczyłem naprawdę świetny debiut, co jest, byłem pod wrażeniem mojej gry. Jeśli tak będziemy cały sezon grać, to naprawdę to może być dobry sezon. No i zobaczymy, ten odcinek dogrywam głos, bo zagrałem sobie po prostu poza, a następny postaram się z komentarzem na żywo. No i widzimy na początku, jakie mamy problemy z zagrywkami. Niestety bardzo głośno jest na stronie rywali. Ogólnie jeśli pokonamy naszego rywala, to będzie naprawdę jedną z większych sensacji, no bo my jesteśmy uczelnią z, z nizin, po prostu można powiedzieć, jedną z najgorszą, a Iowa, no to naprawdę o wiele lepsza uczelnia niż nasza. No i nasz pierwszy drive jakoś nam wychodził. Zdobywamy kolejne pierwsze rundy. Tutaj widzimy, że strasznie ciężko porozumieć się z naszymi kolegami zespołu. Niestety bardzo głośno jest na stadionie. No i tutaj byłem bardzo blisko sakowania. W ostatniej chwili wyrzuciłem piłkę, więc moim rywalom się nie udało. Tutaj świetne podanie do środka. No i zdobywamy pierwszą próbę. No na razie ten początek jest dobry. No a tutaj chciałem pobiec, prawie straciłem piłkę. No straciłem piłkę, na szczęście mój kolega mi pomógł ją odzyskać. Druga próba trzynaście yardów, zagraliśmy do boku. Mały screen, tutaj świetnie Davis się obrócił, piękny spin. I trzecia próba trzy yardy. No i w tym momencie podajemy na przyłożenie. Moje pierwsze przyłożenie dla Ball State Cardinals. Powiem Wam tak, że to przyłożenie było przypadkowe, bo myślałem, że naciskając R jeden podaję kompletnie gdzie indziej. Zapomniałem, który to był. No ale na szczęście zakończyło się to sukcesem. No i powiem Wam, że Elisa Durman, Durman, Durham, Durham, Durham naprawdę zagrał świetne spotkanie, tak jak my. Piękne pierwsze przyłożenie dla Ball State Cardinals i ten sezon naprawdę zaczyna się znakomicie. Choć chwilę później robimy niepotrzebny błąd, czyli interception, tutaj przerzucone podanie. No i po dobrej akcji, pierwszym drive'ie naszym ogólnie popełniamy fatalny błąd. Wchodzimy znowu na boisku, prowadzimy siedem do zera nadal.
Czy tym razem zagramy lepiej? To ucieczka, która nie była najlepsza, jesteśmy sakowani niestety. Obrona Iowa, Iowa jest o wiele lepsza niż nasza linia ofensywna. No i tutaj to podanie trzy dwanaście też takie nieudane. siedem do siedmiu na bois, na tablicy rywali. Na tablicy żadnej tablicy rywali jest siedem do siedmiu. No i tutaj biegniemy, druga próba dziesięć yardów. No i zdobywam pierwszą rundę, pierwszą rundę, pierwszą próbę po udanym biegu. No i tutaj kapitalny, daleki rzut. Durham kapitalnie co złapał. No to był rzut naprawdę na bardzo dużo yardów, a jeszcze w pełnym biegu, więc też taki niełatwy rzut. No, rzut w biegu nie jest łatwy. No ale James Brown tutaj pokazał swoje umiejętności. Naprawdę, naprawdę, <clears throat> przepraszam, czterdziestojedenjardowe podanie. W koledżu zawodnik przy linii, jak łapie piłkę, musi mieć tylko jedną nogę, w N F L musi mieć obiema nogami na boisku. No i kontynuujemy nasz drive, trzecia próba pięć yardów. Znowu jesteśmy bardzo blisko pola punktowego. No i drugie podanie do Elisy Durhama. Zdobywa drugie przyłożenie w tym meczu, nasze drugie przyłożenie i naprawdę ten początek wygląda świetnie. Sorry, tak zaciągam, ale nie wiem, jakiś problem z oddychaniem. <laughs> Nie mam problem z łapaniem, nie, oddechu. Czasami tak mam na nagraniach, że mam problem z oddychaniem. Nie umiem oddychać i mówić. Nie wiem, może tego, że dawno nie nagrywałem, parę dni, nie, dlatego tak to wygląda. Tutaj kolejny raz, niestety, no dużo, już trzeci raz zostałem sakowany. Druga próba piętnaście yardów, no i zobaczcie na to podanie Elisa Durham. To będzie podanie na osiemdziesiąt yardów. osiemdziesięciojardowy touchdown. Trzeci touchdown Durhama, trzecie moje podanie na przyłożenie. No naprawdę mamy świetną chemię między sobą. No i w tym meczu naprawdę gramy świetnie. No na razie oprócz tego interception jednego głupiego, to ten mecz jest naprawdę świetny. No i widać, że na razie ten poziom Varsity, co mam, może, tak jak mówiłem na innym nagraniu w przyszłości, będzie łatwiej, to po prostu go zmienię na wyższy i tyle. No i tu kontynuuję nasze grę. dwadzieścia jeden dwadzieścia jeden, koniec pierwszej połowy się zbliża. Chciałem jeszcze się zbliżyć może do pola punktowego, chociaż żeby kopnęli za trzy punkty, ale trochę brakowało już tych yardów. dziesięć, dziesięć sekund do końca zostało, biorę timeout, już szukam, szukam, no ale daleko, daleko za kopnięciem, więc drużyna się zdecydowała. Rozpoczynamy drugą połowę, no i biegniemy. Czy będzie pierwsza próba? No zabraknie nam yarda. Tylko yard. Jeden yard do przebiegnięcia. Podałem, dobre podanie. No i kolejne plus dodatnie punkty na moim koncie. No i tutaj read option. Będzie pierwsza próba? Mogła być, ale chciałem ryzykować mocnego hita. trzy yardy. No i nasz running back tutaj nie wiem co zrobił. Pogubił się, był już naprawdę blisko zrobić pierwszą próbę. No ale na szczęście my dajemy radę. Dobre podanie. W tej ostatniej chwili odrzuciłem piłkę na screena.
No i tylko może dwa yardy, ale chociaż dwa nie strata, ale tutaj niestety strata. Świetny sack naszego rywala. Trzecia próba czternaście yardów, szukam, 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 no i zbyt długo szukałem. I kolejny sack, no więc nasz drive kończy się fatalnie. Kolejnym, pierwsza próba dziesięć yardów, dobre podanie na prawą stronę. No i co? Będzie przełożenie tutaj niestety. W ostatniej chwili odrzuciłem piłkę na szczęście, niestety. Jest pierwsza próba. No Elisa Durham, Elisa Durham ma świetny mecz. No i tutaj kolejne świetne podanie. No i pierwsza próba, trzecia kwarta. I tutaj uciekamy, uciekamy. W ostatniej chwili wyrzuciłem piłkę, by nie zostać sakowany, byśmy nie stracili e, yardów. No i tutaj kompletnie udane podanie screena. Nie wyszło nam. Kolejna próba. O, o, o Jezu, podanie w ostatniej chwili. No i mamy kolejne przyłożenie. Czwarte w tym meczu, tym razem chyba Mike Washington junior świetnie to zrobił, świetnie się uwolnił. No i w debiucie mamy już cztery przełożenia na dwieście siedemdziesiąt dziewięć yardów podaliśmy, więc debiut naprawdę przeciwko jeszcze dobry uczelni jest Iowa. Iowa na pewno o wiele lepszy niż naszym tutaj ostatniej chwili odrzut piłki. Zyskujemy trzy yardy, ale nadal jesteśmy w grze. Druga próba siedem yardów. Będzie podanie, biegniemy w drugą stronę i raczej zdobędziemy sami tą pierwszą próbę. Tak jest, pierwsza próba po indywidualnym biegu. dwadzieścia osiem yardów, przebiegliśmy nieźle. Tutaj dałem pobiec mojemu running backowi, nie za daleko. Tutaj czekam, czekam, no i za długo czekam i tracimy aż jedenaście yardów. Chwilę później kolejny sack, no niestety obrona naszych rywali jest zbyt mocna, ale tutaj udało się w ostatniej chwili podać do Davisa, ten robi spin, idzie do środka, no i naprawdę ładna akcja, osiem yardów zdobyte, dwa yardy, ale to podanie było fatalne w moim wykonaniu. Trzecia próba, dwa yardy po dwadzieścia osiem, podanie, pyk, jest pierwsza, pierwsza próba, Durham, naprawdę świetnie. No i tutaj dajemy kolejny bieg Davisowi, ale niestety tutaj nie wyszło. Druga próba osiem yardów, w ostatniej chwili wyrzuciłem piłkę, zanim, zanim był sakowany. Chwilę później szukamy, szukamy i to było fatalne podanie, naprawdę fatalne podanie. dwadzieścia sekund do końca meczu, będzie dogrywka czy też nie, ale to jest świetne, dalekie podanie. No i wybiegnij poza tym, wybiega. Mamy dwa timeouty. No ale tutaj niestety mój błąd. Myślałem, że będą kopać za trzy, ryzykować, może nie trafili, mieliśmy dogrywkę. No i w dogrywce tutaj świetnie Davis, naprawdę ładnie tutaj poszedł. Druga próba jeden yard, no ale niestety tutaj został sakowany. trzy siedemnaście, chwilę później biegnę do boku. No i kapitalne podanie w biegu. No i czwarte przyłożenie Durhama, piąte moje w tym meczu. Ale niestety przegrywamy po dogrywce. Iowa wyrównała, wyszła na prowadzenie, a nam już po prostu nie poszło. trzy osiemnaście, dalekie podanie, flaga jeszcze przeciwko nam, przez to straciliśmy kolejne yardy. No i naprawdę została nam czwarta próba, żeby chociaż zdobyć pierwszą próbę, ale no było już ciężko, mało do dwudziestu ośmiu yardów.
Nie, nie, nie dali nam kary. Nie, a, bo było trzy dwadzieścia osiem, stwierdzili, że cztery osiemnaście, tak jest. No i cztery osiemnaście, szukam, szukam, no i nie wyszło. Niestety przegrywamy, ale moim zdaniem zaliczamy naprawdę kapitalny debiut. pięć przyłożeń i jedno interception, więc no to było naprawdę świetny debiut w Ball State Cardinals, naszej nowej uczelni. No jeśli tak dalej będzie, kto wie, może w przyszłości dostaniemy oferty od lepszych uczelni. Bo to mecz Jamesa Browna był naprawdę udany, a ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się spodobał. No i do następnych odcinków przygód Jamesa Browna.